Taką e, powiedzmy angielską Premiership w piłce nożnej, my mamy taką swoją ligę.
Też bywa różnie.
Jak w gabinecie diagnostycznym badam, badam piersi.
Ай, мне больно, ну ты что делаешь? Смотри, ты выходи. Ты будешь вставать.
Kątowych cen w jednym miejscu. Jak dwie paczki wafli w cenie jednej. Kupuj taniej w Tesco.
Wybierał. On sam wybrał sobie zawód, prawda?
Chyba każdemu się należy le leczenie w Polsce, prawda?
A kraje Unii Europejskiej podejmą wszystkie niezbędne środki, aby ustabilizować system finansowy.
Nieczysto uderzona, trafia pod nogi litewskiego obrońcy Wejkutisa. Jeszcze Poznaniacy, gol!
Troszkę mam wrażenie, że te akcje Hamiltona też usypiają jego partnerów. Teraz Kiko.
Сама идешь мыть тогда, я не трогаю тебя руками.
Не буду тебя мыть туалет, я ничем не провинилась.
Тебе сказали прийти в четыре, ты пришла в десять минут шестого. Вот из этого ты можешь сегодня туалет.
я шла Домой.
Тебе сказала, вставай.
Не буду я вставать, я тебе уже объяснила.
Ты будешь вставать, пойдешь мыть туалет, давай. Ты сегодня моешь туалет.
Ты что, вообще охренела?
Да, Охренела.
что? Ты кто вообще такая мне указывать? Ты вообще кто такая мне?
Туалет иди мыть.
Знаешь что, дорогая, сама иди мой туалет свой.
Produkty z Biedronki polecają się na przyjęcia.
Filet z soli czterysta.
Telewizji. Najlepsza oferta w najlepszej cenie. Teraz pełna oferta. Cztery miesiące bez...
Witają się z Peppą.
Możemy pojechać pociągiem?
O, nasza wycieczka autobusem.
Ekonomicznej i przedsiębiorczości muszą szeroko wkroczyć do polskich szkół. Przy wsparciu wielu instytucji.
Drabina. Patrz. Zabieramy drabinę, to się przyda.
O.
Masz.
Weź mi, weź mi.
siedemdziesiąt cztery dziesięć. Proszę wysłać i wygrać. Będę zobowiązana.
W oczach zgasiłeś blask. Herbata stygnie, znów pada.
Etap polega na dopięciu treski. Alicja założy ją od skroni do skroni, najpierw przypina
Z bliskimi oraz telefon Samsung J siedemset za złotówkę. Era, możesz więcej.
Сама идешь мыть тогда, я не трогаю тебя руками.
Не буду тебе мыть туалет, я ничего не провинилась.
Тебе сказали прийти в четыре, ты пришла в десять минут шестого. Вот из этого ты можешь сегодня туалет.
Я шла домой.
Тебе сказала, вставай.
Не буду я вставать, я тебе уже объяснила.
Ты будешь вставать, пойдешь мыть туалет, давай. Ты сегодня моешь туалет.
Ты что, вообще охренела или что?
Да, охренела.
Ты кто вообще такая мне указывать? Ты вообще кто такая мне?
Туалет иди мыть.
Знаешь что, дорогая, сама иди мой туалет свой.
Tata Świnka naprawił myjnię.
Dziadek pies.
Anusia!
Dobry.
Zajkowski, bój się Boga! Cóżeś ty narobił, dziecko?
Pływałem.
Pływałeś? W szkole nie ma basenu. O mój Boże!
Haha! Zajkowski zrobił nurka! Na dyńkę! Pyk!
Czesiu! A, ale skąd ty o tym wiesz?
Bo Czesio jest ratownikiem! Na etaciu! Niech pani spyta Maślanę, Konieczko Janusiaka.
No to sypnął nas wszystkich. Jak zwykle.
Czy to prawda?
Ale co? Że jest ratownikiem, czy że jest na etacie?
Tak czy siak podpadamy pod prawo pracy. Przecież nie zapłaciliśmy za niego zusów. Nie ma uprawnień.
Kunieczko! Czy to prawda, że maczaliście w tym swoje brudne paluchy?
A, a to!
A skąd pani wie, że to my?
Zajkowski?
To oni.
Już nie żyjesz.
Tak, w ten sposób poz, pozbywasz się napięcia. Wiesz, tak się rozluźnia mięśnie.
Dobra, teraz się boję.
Czuję, że pan Robinson nas potrzebuje. Ale wstydzi się poprosić.
Opaska dla pirata!
Ar, jestem piratem!
Zwykły facet z opaską.
Ar, nie jestem piratem! Lepiej zrób żółtego idiotę z głupią kartką papieru.
Trzy dni po wypadku, kiedy Gorbaczow nadal próbuje zbierać informacje, amerykańskie i europejskie satelity szpiegowskie obserwujące Związek Radziecki odkrywają ruiny elektrowni czarnobylskiej.
Ręce do kury!
Dobrze już.
To skarb.
Telekomunikacja Polska.
Tak jak ponad milion Polaków każdego dnia. Także w święta. Żabka. Blisko, szybko, wygodnie.
Na nas wyszedł z puszki. Ta? A za co?
Ja nie chcę się dać wieszać? No, okazało się, że jak ktoś nie chce, to nie trzeba. W, zobacz, w tym samym pościgu życia zapomnieliśmy, co jest ważne. O, ropuch przyszedł. Skup się, random basz. Zapomnieliśmy, co jest ważne, że nie trzeba wolno.
Opaska dla pirata!
Ar, jestem piratem!
Zwykły facet z opaską.
Ar, nie jestem piratem! Lepiej zrób żółtego idiotę z głupią kartką papieru.
E, już. E, czy kiedykolwiek chciałeś mieć własną jukę? Czy raczej zawsze marzyłeś o kaktusie? A może śnił ci się mały własny wujasek?
Mam dla...
Suchary, co twój tata znalazł w Pawlaczu, no te z wojska, co mu zostały. No i trzydzieści litrów mamy jeszcze słodkiej źródlanej wody w proszku.
No a skąd ty wiesz, że będzie przelatywał Sputnik?
Nice throw. Nice throw. Nice throw. Nice throw. Nice throw. Nice throw.
Wszystko nagrane i mam ten list, który zostawiła tam w domu. Dobra, w takim razie uwolnimy moją córkę.
Dobra. Zobaczymy, Zobaczymy, czy klucz pasuje. Czekaj, trzy, dwa, jeden, bęk. Działa, zobacz. Wchodzisz pierwszy, dawaj. Wchodź, tatuś, zobaczymy, co tam czeka nas.
Dobra.
Czy jest siostra?
O, córko, córko, spokojnie, już jesteśmy.
Siostra, Nie płacz, już wszystko dobrze. Już wszystko dobrze.
Wiecie co, to ciocia, to ciocia wszystko zrobiła. Patrz, to jest ten sejf.
Ja nie mogę.
O nie,
To ten sejf i ja pierdzielę, ile pieniędzy w ogóle.
I zamknęła mnie tutaj.
Ja cię biedna siostra, nie płacz, nie płacz, siostra.
Tu czekaj, nie płacz, nie płacz, córka, tu są jeszcze jakieś artefakty związane z tym sejfem, jak ona
Już dobrze.
Tutaj są wszystko właśnie, jest wszystko dowodem na nią.
zabierała go.
Ona to wszystko chciała być jak mama i po prostu tak zrobiła. I mi
Mamo! Co? Jestem głodny! Jest coś do jedzenia w tym domu. W zamrażalniku są frytki. Wrzuć je na trzy minutki do mikrofalówki i gotowe.
Mmm, frytki fries to go. Trzy minuty i gotowe. Dzięki, mamo. Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj zajmiemy się największą paranoją kulinarną, z jaką do tej pory się spotkałem. Są to fries to go, czyli frytki z mikrofalówki. Masakra.
Stanie. Zaraz zapytamy się, co ich napotkało i co się stało w ogóle. Także halo, halo, jest tam kto?
Jasne, jesteśmy.
W- witam pana bardzo serdecznie, tutaj telewizja, Nasz Nowy Dom. <clears throat> Co się stało? Bo my będziemy w ogóle pana dom remontować i pan musi nam dokładnie opowiedzieć, dokładnie.
Serio?
To jest za darmo, wszystko za darmo, for free, naprawdę. Yy, I, i co pana, co pana napotkało, że mamy wyremontować pana dom? I co, co się stało? Czy jest u was bieda? No widać akurat tak. O, widzę, że nawet syna macie. Syn jest naprawdę przystojny.
No, nazywa się Wojtek.
No, syn jest naprawdę przystojny, fajne imię, do, balonik, dokładnie, dobra. Także, panie Wojtku, może pan, panie Mateuszu, po, może pan opowiadać, co się stało?
No, rok temu był piękny.
E, już? E, czy kiedykolwiek chciałeś mieć własną jukę? Czy raczej zawsze marzyłeś o kaktusie?
Hmm?
A może śnił ci się mały własny wujasek?
Mam dla ciebie świetną wiadomość. Niebawem będziesz mógł spełnić swe wszystkie marzenia.
Za chwilę bowiem będzie można nabyć drogą zakupu parapetowe maskotki.
Lucek, Bazyli i Wujas w wersji zminiaturyzowanej i superpluszowej. Do przytulania, chwalenia się przed znajomymi, budzenia zazdrości i zadawania trudnych pytań.
Swoich ulubieńców z serii Parapet Plus.
Robi dzisiaj bal, w co się planujesz ubrać w Van Hyde Park? Na balu królowej będę mieć założone miała łachmany, bo jestem biedna, jak wszyscy w tym kraju. Siodło z dyskontu usmarowane sosem i słomkowy kapelusz, który trochę zjadłam, i kolczyki z kartonu zrobione. O, ja również będę miała założone łachmany. Niech żyje zbrodniczy reżim. Niech żyje zbrodniczy reżim. Niech żyje. Niech żyje zbrodniczy reżim. Załóż coś innego, łachmany to mój styl. Jak tam widać gryfy? Są, są gryfy za górką.